Siemano, witam Was. E, recenzja miała być w innym formacie, ale jest taka. E, dzisiaj piwko było od Tynia. E, długi pocałunek, Draught, e, browar domowy Tynio, e, piwo podwójnie chmielone na gorąco, Cascade, Hinox z dodatkiem skórek pomarańczy. Całość okraszona chmielem na zimno, Continental, U S A, drożdże U S zero pięć. Bazą tego piwa był ekstrakt chmielowy Draught z dodatkiem ekstraktu słodowego i tym podobne. B L G trzynaście, woltaż pięć przecinek cztery, rozlew kwiecień tego roku. Świetna rzecz, e, piękna barwa. Niestety no, piwo zostało otworzone już, e, już, już, już e, czterdzieści minut temu. E, także no, piana rzeczywiście opadła, niemniej w smaku nadal jest bardzo dobre e, i Tynio e, spisałeś się. Jeżeli chodziłoby o Valhallę, która powinna tutaj być gameplayem gdzieś ten, może będzie na moim czole wyświetlona, jako takie, taka pokorna nalepka, że co ty zrobiłeś, czemu tak się stało, nigdy więcej tego nie rób. E, a mianowicie nagrałem recenzję, która nie ma dźwięku. Um, ale mniejsza o to. E, w Valhalla grałem od, samego, od samej premiery, kupiłem ją wraz z konsolą, dobrze mówię? Tak, z konsolą ją przyniosłem, przyniosłem Valhallę i przyniosłem Milesa Moralesa, Spidermana. E, I to fajne domknięcie będzie przy okazji. E, bo Valhalla zajęła mi siedemdziesiąt godzin z podziałem mniej więcej na pół na pół. Bo pierwsza po premierze grałem trzydzieści pięć godzin i teraz znowu trzydzieści pięć godzin, daje to łącznie siedemdziesiąt godzin, więc była to bardzo ciekawa e, rozgrywka. Nadal uważam, że wygląda solidnie. Naprawdę spoko. E, tutaj pod wieloma względami mm, muszę powiedzieć, że można było zawiesić, było na czym zawiesić oko. E, łączy się to fajnie z tym, że widać było dużo pracy takich, wiecie, koncept, w koncept artach artystów i tym podobnych osób odpowiedzialnych za wartości artystyczne, bo na wielu elementach zarówno oręża, jak i wystroju można zawiesić oko i są one artystycznie fajne. Tak samo jak można trafić naprawdę, naprawdę na bardzo fajne e, lokacje. E, nie psuje tego faktu mocno to, że gra poniekąd trochę odwzorowuje realia e, Wielkiej Brytanii, Anglii, że jest deszczowo, więc tych takich szaroburych dni, raz, że mamy noc, a po drugie mamy jeszcze takie właśnie dość częste opady, więc ta gra dość często jest taka szarobura, taka ciemna, ale to nie przeszkadza w tym, że można znaleźć naprawdę bardzo fajne lokacje. Niestety e, ma pewien problem. Mianowicie dla mnie najbardziej widoczne jest to, że jest taka jakby troszkę miałka. Zarówno jeżeli chodzi o kwestię e, walki, jak i fabularne. Bo ta gra się bardzo dobrze nadaje do tego, żeby być taką grą e, Na jesienny, przyjemny wieczór do pogrania sobie na jesień, nie? Że tak przychodzisz sobie, a tu sobie coś odblokujesz, a tu sobie kogoś pokonasz, a tu kogoś zabijesz, a tu jak znowu sobie znajdziesz jakieś skarby, a tu jakiś sojusz, a tu synchronizacja i później się rzucisz w siano i tam gdzieś się schowasz, jakąś misję poboczną, nie? Coś tam sobie jakiś, poszukasz jakiegoś skarbu, znajdziesz sekretną lokację, popatrzysz sobie na ładne jakieś tam widoczki i na następny dzień jest to samo. I tak sobie jakoś gdzieś tam będziesz to powoli pchał, nie? Taki niezobowiązujący gameplay, a przy okazji e, gameplay, który nie jest trudny. Ja e, w ciągu ostatnich dwudziestu godzin gry, tak mi się mniej więcej wydaje, nie zginąłem ani razu. Mimo tego, że mniej więcej w tym samym czasie już zupełnie nie szukałem żadnego oręża. Powinno być tak, że wiecie, przechodzicie z każdego kolejnego obszaru na trudniejszy, no to, no to powinien być, yy, powinieneś móc zdobyć ekwipunek, e, broń e, czy inny oręż e, i mm, on by był ci potrzebny, przydatny i coś byś na tym zyskiwał. Natomiast od pewnego momentu w Valhalli już zupełnie nie szukałem tego oręża, zupełnie nie, nie znajdowałem nowych rzeczy, bo nie potrzebowałem. Gra ma system uników, moim zdaniem e, zbyt uproszczony. Możliwe, że gdyby zmienić na, na trudniejszy poziom, to tam już więcej by się zdarzało pomyłek, ale na tym standardowym poziomie trudności, który się włącza i który ja zawsze wybieram, więc nawet nie wiem, jaki jest standardowy, jeżeli, ale nigdy tego nie zmieniam w grach, nigdy. E, także jest prosty, jest prosty e, i przez to właśnie taki łatwo dostępny. Mm. Natomiast teraz już wiem, że w, z asasynami to się już długo nie będę widział, albo przynajmniej nie potrzebuję się widzieć i samemu tak sam z siebie tego ich nie kupię. Może, wiecie, lecą do mnie w formie jakiegoś, nie wiem, pożyczenia, e, czy, czy nie wiem, czy będą w abonamencie, no to jeszcze spoko. Ale samemu nie, bo jestem, jestem syty. Jestem syty i moim zdaniem asasynów nie potrzebuję, nie? E, bo tak, pod względem skradania Hitman jest lepszy. Pod względem walki God of War jest lepszy. Pod względem na przykład otwartego świata, moim zdaniem Horizon. E, I myślę, że na przykład to, co mam właśnie pod ręką, co będzie następną rzeczą, którą będę ogrywał, czyli na przykład Spider-Man, czy ten, czy Miles, Mola, Ma, Miles Morales, myślę, że będą, że mogą być na przykład fajniejsze w kwestiach walki.
Eee, przynajmniej tak zakładam i tak gdzieś czuję w kościach. Znaczy Miles Morales moim zdaniem jest, a ta, no spodziewam się, że pewnie też tak będzie. Eee, I e, ta gra jest po prostu dobra. I tak ją właśnie oceniam. trzy na cztery, dobra gra, e, która ma swoje zalety, ale e, nie jest to... Tak sobie myślę, że niektórzy by chcieli, żeby, żebyśmy byli już w czasach, kiedy, przepraszam, kiedy, kiedy gry akcji fabularnie nas tak angażują, jak na przykład właśnie wielokrotnie wspominany Wiedźmin. Chcielibyśmy tego, nie? Było, byłby to pewnie skok, na który każdy by się chętnie zgodził, nie? Żeby fabularnie, pod względem tych dialogów i tego całego splotu interakcji było tak to dobrze zrobione. No ta gra taka nie jest. Mm, ale nie jest też zła. Na pewno są osoby, po pierwsze, które, tak jak powiedziałem, będą potrzebowały gry takiej po prostu, żeby wsiąść i w nią po prostu grać, nie? I to jest taka gra, naprawdę jest fajna, bo jeżeli... I myślę, że tak naprawdę bardzo podobna by była do Odyssey czy do e, Origin. Zależy od tego, jaka epoka historyczna bardziej cię interesuje. No, dla mnie rzeczywiście wikingowie są najbardziej interesujący e, i e, czerpałem radość z tej, e, z tej podróży. Także e, naprawdę spoko. Niestety, niestety gra ma taką sobie muzykę. No, no nie jestem w stanie powiedzieć, żeby to była gra pod tym względem rewelacyjna. E, coś tam sobie gdzieś tam czasami gra, ale nic wartego zapamiętania. Także troszkę, troszkę to dopełnię takiego, takiego obrazu dobrej gry po prostu. A piwko, e, piwko klasa, piękny kolor, ciemny, fajny, brązowy, taki bursztynowy, taki, taki aż podchodzący pod lekką, taki gdzieś tam zaczerwienione, czerwione nuty się e, pojawiają i e, w smaku, w smaku jest naprawdę świetne. Dlatego, że e, fajnie łączy gorycz z słodyczą i jeszcze do tego jest taka wytrawna nuta. E, więc to e, tworzy naprawdę fajną kompozy- kompozycję i no co, co, co tu dużo mówić, ty nie, kurde, kolejny raz, kolejny raz dowaliłeś z grubej rury i dziękuwa za podarek, świetna rzecz. Szkoda, e, że nie mogło być widoczne, jak je otwieram. <laughs> A może właśnie, a może właśnie ten, ten, ten kawałek, gdzie je otwieram, będzie widoczny, tylko że bez głosu. Może wystarczy pod ten filmik, um, o którym wspominałem, podłożyć jakąś chilloutową muzyczkę, <laughs> żeby sobie coś tam się e, ruszało, nie? No, natomiast e, Tak, takie stwierdzenia, jak dzisiaj już usłyszeliście, się pojawiały i myślę, że tym sposobem możemy tą piękną i nadobną recenzję zakończyć. Bo czemu nie? Taką krótszą i miejmy to za sobą, bo ojeny, jak tak można? Jak tak można? No cóż, dobra, także recenzję mamy za sobą, piwko mamy zrecenzowane, piwko oczywiście cztery na cztery, gra trzy na cztery, chociaż wahałem się trochę, czy nie dać trzy z minusem. Ale no dobra, niech ma to trzy. I e, jeżeli dam Iwan ogląda, e, no to właśnie będziemy otwierać grę od Ciebie. Jest jedna niepokojąca rzecz, która mogła wpłynąć na to, jak płyta będzie wyglądać, kiedy ją ci będę oddawać. Natomiast nie wiem, czy to będzie słychać do mikrofonu. Słyszycie? Płyta wypadła z tych ząbków, nie? E, a w związku z tym, że była w transporcie, to, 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 to parę razy, które poruszałem, myślę, że nie wpłyną już na to, jak, jak będzie wyglądać płyta. Miejmy nadzieję, że płyta była wytrzymała i rys e, nie będzie. Ale rzeczywiście płyty czasami wypadają z tych uchwytów. Zobaczymy sobie. A, pachnie nowością. Nie ma to jak Spider-Man. O, właśnie jest nie tam, gdzie być powinna. Ale nie, spoczko. Jak nów. Nic, żadnej... O, tu, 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 tu. Żadnej ryski. Eleganciuchno. Co mamy w środku? Co mamy w środku? Mamy to. Zrobię ci psikusa. A co? Zobaczysz tą grę po raz pierwszy z alternatywną okładką. Zmienię ci stronę. <laughs> Takie coś mamy. Także dam Iwan. Mam nadzieję, że mi wybaczysz. E, ale co? Zamienimy. Niech będzie z drugiej strony. Gdybym był większym, większym youtuberem, to jeszcze bym tu strzelił autograf, ale nie będę takich rzeczy robił, bo po moim autografie nikomu nic. Ale spoczko. Mamy okładkę alternatywną Spidermana. Nie tak e, oczojebną, ba- dużo bardziej spokojnie, spokojną, ale niech będzie. Dobra. E, także co? Zrobiona recenzja, kolejna gra otworzona, to będzie następna recenzja, także no, myślę, że każdy ma świadomość, że kolejna recenzja będzie przynajmniej za dwa miesiące. <laughs> Jak nie dłużej, no ale tak to bywa na tym kanale. Niemniej recenzje się ukazują, są systematyczne, bo zawsze jest jedna po drugiej. <laughs> Także dziękuję Wam za wyczekanie tego, bo ta recenzja powstała właśnie na żywo. Zobaczymy, jak to będzie, po prostu ją utnę, wytnę i będziecie widzieć to. A część z Was widziała to na żywo. I co? I jak było? Mam nadzieję, że spoko.